Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy w portalu i będziemy stawiać różne portale, przechodzić różne poziomy i będziemy w ogóle bawić się portalem. Zobaczcie w ogóle to. Poro. O, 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 kto tu jest? Patrzcie na to. Idziemy, to pokażę wam to w tym miejscu to super jest pokazane. Tu, tu. Patrzcie, rzucam portal, jej, tu. Patrzcie teraz na to. Wow! Jestem ja! Tutaj jestem ja! Patrzcie teraz na to. Mój portal gun. O tu, pu, pu, pu. Zobaczcie, jak to wygląda. Środek pusty, normalnie. Idealnie tak to wygląda i tak możemy na przykład gonić siebie. Przestanę to już wygłupiać się. Także możemy bawić się kostkami! A i drodzy widzowie, ja się będę bawił kostką, a wy w tym czasie pobawcie się czymś innym. Pobawcie się znaczkiem subskrypcji, który nie może już być czerwony! Nie może być ten znaczek subskrypcji czerwony, więc szybko zostawiaj i będzie szary. Musi być szary normalnie. Szybko zostawiaj szarego przyciska subskrypcji. No przycisk musi być szary, no halo, co to jest? Co to jest za przycisk, jeżeli on jest czerwony? Musi być szary, łapeczka także musi być niebieska. Więc szybko łapeczka, subskrypcja i git. Patrzcie, wam coś pokażę jeszcze. Zobaczcie, co tu się stanie. I na koniec idziemy przechodzić te poziomy w tym portalu. Także link będzie w opisie, będziecie mogli zagrać. I patrz na. BUM! Ale dobra, to jest jeszcze nie wszystko. Zabiorę to. Rzucam tu portal. Ha. I rzucam portal tam u góry. I zobaczycie, co się stanie, jak wejdę w ten na dole, a będzie portal u góry. Tu. Patrzcie na to. Idealnie, walnięcie. Dobra. Lubię dawać efekty dźwiękowe, głos. Patrzcie, na przykład możemy dać tu jeden portal, jeden portal dajemy tutaj. I mamy teleportację cały czas w dół. Ale szybko uratowanie, dobra. Uratowaliśmy się. Dobra, idziemy na easy, easy poziom. Mam nadzieję, że easy szybko przejdę. Próbowałem troszeczkę przed odcineczkiem tego robić. Pierwsze co stawiamy, stawiamy tu niebieskie. Skaczemy na dół, stawiamy pod sobą to. Stawiamy niebieskie. Stawiamy to pod sobą. Stawiamy to. Dobra, mamy. A, teraz znowu skaczemy. Teraz z wyższego miejsca zeskaczemy. A, dobra, przepraszam, zapomniałem. Skaczemy tu. O, a nie musiałem nawet robić tego, ale dobra. Udało się bez tego, bez problemów. Tak, skok. I w 30, 28 sekund zrobione. O, ładnie, yeah. Dobra, pierwszy poziom 28 sekund. Lecimy, robimy następne. Dobra, tu.
A, dobra. Wystarczy spaść, też można, też szybki sposób. 28 sekund, możecie się pochwalić, jaki wy mieliście czas. Idziemy na medium, zrobimy w tym odcinku wszystkie poziomy. Ja miałem 28 sekund na easy, lecimy teraz na poziom medium, dobra. Dobra, lecimy z tym niebieskim. Okej. Okej, nie pamiętam, gdzie tu teraz, już pamiętam, gdzie tu trzeba było lecieć. No musiałem się skupić leciutko, ale dobra. Tu. Tu. Dobra, mamy. Następnie rzucamy tutaj. Nie! O, udało się. Okej, jesteśmy w 40 sekund. Przepraszam za tą chwilę ciszy, ale musiałem się skupić, ale udało się, w końcu zrobiliśmy to. Uff, dobra, udało się. Zrobiliśmy to w chwilę ciszy, ale dobra, jest. Teraz lecimy po kolejny poziom, czyli po harda. Dobra, harda nie będę musiał, nie mogę być cicho. Harda muszę zrobić na harda, czyli nie mogę być cicho, muszę dla was gadać i zrobimy teraz sobie harda. Uff. Jestem gotowy na harda, można przyspieszać sobie hardy, latanie do poziomów, dobra. Od razu instrukcja, jak to zrobić. Wstawiacie sobie tutaj. To jest bardzo ciężkie. Wstawiacie tutaj. Musicie pamiętać, który teleport gdzie wkładziecie. Tu kładziecie ten. Tu. Nieważne. Tu kładziecie te. Nieważne, naprawdę nieważne. Jeszcze raz to robimy. Zapiszcie sobie rekordy i zobaczymy, czy mnie pobijecie. Tu lecimy z tym. Lecimy z tym. Stał. Dobra. Nieważne, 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 nieważne. To będzie wycięte. Albo i nie. Jeżeli nie jest wycięte, to znaczy, że chciałem wam pokazać, że mi się to też nie udaje. Ale dobra. Okej, lecimy. Czyli tak, tu niebieskie. Najlepiej tu. Tu lecimy. Dajemy tu. Tu takie. Tu takie. Tu takie. Plus jest taki, że o tu nie trzeba już dawać. Ale można zrobić teraz tak. Tu robimy takie. Dobra, jesteśmy tutaj. Tu pewnie dużo osób by się zastanawiało, co robić w tym miejscu. Ale ja już wam pokazuję. Mamy dopiero 27 sekund. Tu można sobie przyspieszyć, jeżeli ktoś robi to na czas. Mi się tak szybko nie śpieszy do tego wszystkiego. Ale dobra. Stajecie tutaj, strzelacie tam.
Jest, mamy. Tak, robicie tak, strzelacie tu. I jeżeli dobrze pamiętam, tak, lecicie tam. Dobra. Mamy. Dobra, tak. Tak. W minutę i 54 sekundy. Powiem wam, że nagrywałem wcześniej jeszcze jeden odcineczek. Zrobiłem to w niecałą minutę, w 58 sekund. Znowu się skupiłem, miałem gadać. Znowu się skupiłem na ostatnim fragmencie, bo jest najtrudniejszym fragmentem w ogóle wszystkim. Ale dobra, wiecie co, żeby nie było, że Mendi jest słaby, Mendi oszukuje, robimy to w mniej niż minutę. Robię to w mniej niż minutę. Ja to muszę zrobić mniej niż minutę. Minuta 54 setne mnie nie zaspokaja. To jest nadal powyżej minuty. Muszę to zrobić krócej niż minuta i będzie git. Tą drogę, mogłem sobie tą drogę skrócić. To można skrócić. Tu jest białe i tu jest białe. No tak, no dobra, to ja więc to po prostu to popsułem, dobra. Dobra, lecimy tak. Tak. Mendi leci tak. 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 Tu. Tu bierzemy. Tutaj jest. Tu portal. Tam portal. Dobra, jest. Portal tu. Wchodzimy. Tu portal. Tu portal. Tu portal. I tu portal. I 42 sekundy. Wiedziałem, że to zrobię szybciej. 42 sekundy zrobiłem to w ogóle, nie wiem, 18 sekund szybciej. To jest coś niemożliwego, ale naprawdę się skupiłem. Troszkę mogłem nie gadać, ale sami wiecie, jakie to jest skupienie, jeżeli to chcesz zrobić bardzo szybko. 42 sekundy, 56 setnych, to jest hard. Easy, nie liczę czas. Medium także nie liczę, bo to jak tam chcę, ale hard. Zobaczcie, jak wy dacie radę szybko harda zrobić. To jest wyzwanko, żeby tu zrobić harda. No nie jest to łatwe, ale zobaczymy, czy wam się uda. Także jak zrobicie harda, to czeka na was piękny tort z jedyneczką. Dobra. Ciekawe, czy komukolwiek się jeszcze udało zrobić harda. No, nie jest łatwy, bo nie ma tu czegoś takiego jak zatrzymywanie się. Trzeba cały czas reagować. Skok, spadnięcie, skok, w czasie spadania trzeba rzucać już portale. Nie jest to łatwe, ale gierka jest na tyle fajnie rozbudowana, że pozwala właśnie działać w czasie rzeczywistym. Znaczy, bardziej, że pozwala działać natychmiastowo, a nie na czekanie czegokolwiek. Dobra, mamy tu, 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 tu i tu mi się podoba też. <gasps> Popsułem? A nie, już się naprawiło. Myślałem, że to popsułem. Dobra, w ogóle tu mamy jeszcze kulki, to jest fajne też. Działanie na tym. Możecie na przykład zrobić sobie tak, tak. I wy też na przykład możecie spaść. Teraz na przykład patrzcie na to. Mogę sobie wziąć to, wrzucić tu i wziąć stąd. Jeszcze jest jedna fajna rzecz. Co znalazłem? Dajcie tu portal, dajcie tu portal, jak najbliżej. Dobra, link będzie w komentarzu, więc możecie się bawić. I patrzcie teraz to. Patrzcie teraz to. Wy tak naprawdę nie wiecie, która teraz jest prawdziwa. Bo normalnie, gdy dajecie skrzynkę... Która jest prawdziwa teraz? Nie. O. Normalnie, gdy dajecie skrzynkę... Halo, normalnie... Dobra, normalnie, gdy dajecie skrzynkę, to już jej nie macie. Nie możecie mieć jej na chwytaku cały czas. Widzicie? Ale... Ty zrobi się coś takiego. Halo. O. To one mogą być obracane i cały czas je macie na chwytaku, widzicie? Zobacz. Oj, to przesadziłem troszeczkę. O, widzicie? <laughs> Ona się obróci. O, co to ma być? I ja cały czas ją mam na chwytaku i ona się sama obraca. To jest coś niemożliwego, po prostu jak ja to wykminiłem. Zbugowałem grę portala i mam własną skrzyneczkę w portalu. Tą na przykład. A ciekawe, czy można podrzucać. Hop. Albo mam... Łop. Hop, hop. Nie, a można na przykład R-ką, F-ką. Aj, nie da rady. Dobra, chciałem to rzucić, nie da rady. Więc drodzy widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. A nie, bo wolę tu. O, widzimy się w kolejnych odcineczkach, a ja aktualnie spadam do portalu. Na razie, trzymajcie się!